Cześć moi drodzy! Dzisiejszy odcinek będzie taki trochę na opak. Nie będę mówiła, co robić, ale czego nie robić. Wiecie, czasami się zastanawiam, czy nie stworzyć czegoś takiego jak podręcznik antymenadżera. Osoba, która nie powinna być menadżerem gastronomii, osoby, która nie powinna zarządzać lokalem restauracyjnym, albo zbiór błędów, zbiór zachowań, które powodują, że jest odwrotnie do zamierzonego celu. I jeżeli chodzi o ten zbiór, to przede wszystkim zaczęłabym od tematu zarządzania. Ale nie tyle tego menadżera gastronomii, co właściciela restauracji, który popełnia jeden szlagierowy, bo to się zdarza absolutnie <laughs> wszędzie, błąd. Mianuję na lidera, mianuję na menadżera gastronomii, na szefa kuchni, na zastępcę szefa kuchni nie osobę, która ma największe umiejętności interpersonalne, tylko osobę, która najlepiej nosi tacę, najszybciej kroi marchewkę. Pff. Moi drodzy, jeżeli ktoś najlepiej nosi tacę, to niech dalej nosi tacę. To, że jest dobrym kelnerem, punktualnym, rzetelnym, sumiennym, serdecznym, życzliwym, dobrze sprzedającym, nie oznacza, że będzie dobrze pracował z innymi ludźmi. Nie oznacza, że będzie nimi dobrze zarządzał. To jest katastrofalny błąd, dlatego że ekipa zaczyna się sypać. Jeśli ktoś nie ma umiejętności interpersonalnych, jeśli ktoś nie potrafi chwalić, jeśli ktoś nie potrafi wyłapywać emocji, stanów, błędów, różnych sytuacji, które nam się w restauracji zdarzają, to nie będzie dobrym menadżerem. Wręcz przeciwnie. Drugi błąd, który się zdarza i który jest dla mnie fenomenem, to są ludzie, którzy nie mają czasu liczyć. Ja kumam, że ty robisz wszystko. Ty robisz, jesteś dostawcą swojej restauracji, ty gotujesz, obsługujesz gości, sprzątasz salę, a na koniec jeszcze idziesz sadzić kwiatki na balkonie. Kumam. Ale skąd masz wiedzieć, czy ten biznes ci się w ogóle opłaca? Skąd masz wiedzieć, ile na tym biznesie zarabiasz? Skąd masz wiedzieć, czy jest sens się tak harować? Skoro ty tego nie liczysz, skoro ty nawet nie wiesz, co masz sprzedawać, bo tylko robisz robotę innych. Wiecie, Steve Jobs kiedyś powiedział, że głupotą jest zatrudniać ludzi mądrzejszych od siebie i mówić im, co mają robić. I szczerze powiedziawszy, wszyscy powinniśmy sobie to wziąć do serca. Zatrudniamy kucharzy, kelnerów z doświadczeniem lub nie, ale dajmy im pracować, bo to trochę działa na tej zasadzie, że płacisz komuś pensję, a potem mu mówisz, żeby siedział i ci nie przeszkadzał, bo ty i tak to zrobisz najlepiej sam, sama.
Kolejny element, którego totalnie nie rozumiem, to jest element nienaciskania na sprzedaż. Nie w tym sensie, że masz tego gościa złapać za habetę, wciągnąć do restauracji, tylko w tym sensie, że wypuszczasz na salę ludzi, którzy nie znają karty. To jak ten kelner ma sprzedać? Jak on nie wie, co on ma w karcie, on jej nie zna od przodu, od tyłu, na wskroś, na wspak. Jeśli kelner nie potrafi opowiadać o daniach, jeśli kelner nie potrafi zachęcić, bo nie wie, z czego to się składa, albo jak się to je, nie jadł tego. O, to jest kolejny temat, nie? Test panel, na którym jest księgowa, właściciel i jego sąsiedzi, a nie osoby, które mają to jedzenie sprzedawać. Co bym jeszcze dorzuciła do tego wora błędów? Brak celu. Często zadaję na um, swoich szkoleniach pytanie, ile chcesz zarobić? Jaki jest cel tej restauracji? Po co ją masz? Bo musimy to sobie powiedzieć jasno. Mamy dwa cele biznesu gastronomicznego. Pierwszy cel to jest cel zarobkowy. Czyli chcemy, żeby ten biznes przynosił nam kasę. Ale mamy też drugi rodzaj biznesu gastronomicznego. To są inwestorzy, którzy nie posiadają restauracji po to, żeby ta restauracja dla nich zarabiała pieniądze. To są inwestorzy, którzy mają restaurację po to, aby mieć miejsce, w którym mogą dokonywać transakcji, miejsce reprezentacyjne, miejsce, które ma zasilić ich portfolio, aby ich marka jako marka inwestora była silniejsza. Ale ta restauracja nie jest tworzona, jest ku celom zarobkowym. I teraz musimy to sobie oddzielić. Czy ty masz tą restaurację, bo twoim marzeniem było gotować dla ludzi, czy twoim celem restauracji jest zarabianie? Czy twoim celem jest uszczęśliwianie ludzi na siłę, bo takich też mamy restauratorów, którzy mówią: nie, nie możesz dostać, nie możesz dostać ryżu, ponieważ w mojej ocenie nie możesz go dostać. To są ci, którzy uszczęśliwiają ludzi na siłę, tego też nie rozumiem. Oczywiście ja mam świadomość, że to zmienia smak dania, ale jeśli ktoś nie lubi tego, co masz, co ma dostać, to żadna to będzie dla niego satysfakcja. Co bym jeszcze dorzuciła? Oj, dorzuciłabym nieinwestowanie w marketing. Przecież to, co ja teraz robię, to jest marketing. Oglądasz film, mówisz, gada bez sensu i zamykasz, albo mówisz, no, posłucham jej jeszcze chwilę. I to, jeśli dalej oglądasz ten film, to ja właśnie działam marketingowo. Co robię? Mówię na temat gastronomii, poświęcam swój dzień wolny, stojąc tu, po to, aby nagrać ten film. Czyli poświęcam czas, buduję relacje, bo ty widzisz moją twarz, słyszysz mój głos.
Mówię o pewnych rzeczach, które pewnie Ciebie też dotyczą. To jest marketing. Marketing jest wtedy, kiedy idziesz do warzywniaka i albo zostawiasz swoją wizytówkę, albo nie. Albo mówisz, że zapraszam do mnie, albo tego nie robisz. Nieinwestowanie w marketing to jest wsadzenie bańki w lokal gastronomiczny, a potem siedzenie w nim z zaklejonymi ustami i czekanie, a może ktoś przez przypadek do mnie trafi. To jest też kolejna taka, taka rzecz, której ja totalnie nie czaję. Nie rozumiem, jak można nie inwestować w najważniejszą odnogę <laughs> biznesu gastronomicznego, nie? No bo jak ci goście mają do ciebie trafić, jeśli ty do nich nie wychodzisz i nie mówisz, chodźcie, zapraszam. W ogóle wiecie, jaki to jest fenomen? Za rogiem, e, za rogiem, sto metrów, może mniej, była restauracja. sto metrów od Akademii Gastronomii. Była restauracja. My codziennie zamawiamy lunche. A wiecie, kiedy się dowiedzieliśmy, że tam jest restauracja? Jak wstawili na gastronautów Trójmiasto piec na sprzedaż i podali adres. To mówię, o, ej, my mamy po sąsiedzku restaurację, my codziennie zamawiamy dwadzieścia lunchy z dowoże, dowozem. I oni zapomnieli nam ulotkę wrzucić. My nie mieliśmy pojęcia, że mamy sąsiadów, bo to jest ślepa ulica, więc tam nie chodzimy. No właśnie. Moi drodzy, co jeszcze bym dorzuciła do błędów restauratora? Wyręczanie ludzi, nie pozwalanie im pracować. Ludzie mają wiedzę, umiejętności, doświadczenie. Ludzie mają pomysły. Jeśli ich nie pytasz, jeśli im nie dajesz się wykazać, to po co ci oni? Dorzuciłabym jeszcze parę, ale wiem, że jak się tak tego słucha z boku, to czasami może zmiażdżyć. Więc tu się zatrzymam. Ale obejrz ten film jeszcze raz. Włącz go sobie. Wiem, że mój głos będzie, będzie za tobą długo ci siedział w głowie, ale posłuchaj tego i zastanów się, ile z tych rzeczy robisz. Cześć!